Aha. Kawa zbożowa z rana. Z czym w ogóle kojarzy mi się kawa? Przede wszystkim z domem u moich dziadków. Niestety już nie żyjących, ale domem przepełnionym miłością, spokojem i dobrocią. Babcia wstawała zawsze rano i zanim zrobiła nam śniadanie, parzyła kawę zbożową. I to niekoniecznie na śniadanie, ale wkładała ją do lodówki i przygotowywała później dla wujostwa, dla cioci, kiedy szli oni i pracowali w zbożu, w ogrodzie czy zbierali truskawki. I właśnie kawa zbożowa z rana kojarzy mi się z moją babcią Heleną, która była wspaniałym człowiekiem. I kiedy tylko słyszę Inka albo kawa zbożowa, to widzę obraz mojej babci. Dziękuję.